Patrząc na wyniki Medicalgorithmics w dwudziestym czwartym roku i, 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 i perspektywę na przyszłość, no trzeba pamiętać, że my jesteśmy w trakcie realizacji naszej strategii, która zakładała na, w okresie trzech lat transformację naszej firmy z firmy o, można powiedzieć, zamkniętej, jednoproduktowej technologii, firmę wieloproduktową, która oferuje swoją, swój unikalny, wysokiej klasy software oparty o algorytmy sztucznej inteligencji, tak żeby mógł pracować z urządzeniami firm trzecich, które jest na rynku bardzo dużo i przez to po prostu zwiększyć szanse na, na istotne zwiększenie naszej skali działalności. Także nasza strategia zakładała, zakłada oferowanie usług software'owych, owszem, w pakiecie z różnymi urządzeniami firm trzecich, także w pakiecie z, z urządzeniem naszym, które dalej produkujemy i rozwijamy. Więc pierwszy etap naszej strategii, który też rzutował na wyniki, który też rzutował na wykorzystanie środków pieniężnych, które w tym roku było na istotnym poziomie, zakładało przebudowę naszej technologii, czyli uzyskanie najnowszych certyfikatów C E, czyli europejskich i amerykańskich F D A, tak zwanych F D A, literując po polsku. I to się udało, tak? My mamy teraz, jesteśmy jedną z nielicznych firm w naszej branży w skali globalnej, która ma certyfikaty najnowsze europejskie i amerykańskie na, na cały komplet swoich naj, najno, najnowszych produktów, czyli mówimy tutaj w naszym wypadku o platformie software'owej Deep Rhythm Platform, o algorytmach sztucznej inteligencji Deep Rhythm A I. Obydwie technologie mają komplet certyfikacji, obydwie technologie mogą i są oferowane jako niezależne produkty, czyli algorytmy plus platforma lub tylko algorytmy, co nam daje dużą elastyczność, jeżeli chodzi o właśnie wdrażanie, oferowanie tego nowym klientom. Drugą istotną, istotną kwest-, istotną, istotnym założeniem nowej strategii to była odbudowa przychodów, tak? Przede wszystkim odbudowa przychodów w Stanach Zjednoczonych i dalsza rozbudowa, rozbudowa naszej pozycji na rynkach europejskich yy, i utrzymanie tej pozycji, wzmocnienie i tak dalej. To jest tak, trzeba pamiętać, że w roku dwudziestym czwartym osiągnęliśmy bardzo istotny wzrost w Stanach Zjednoczonych, bo myśmy ten rok zaczynali z zerowym kontem w Stanach, czyli po prostu nie mieliśmy ani jednego klienta aktywnego, nie mieliśmy ani jednego, ani jednej faktury nie byliśmy w stanie wystawić. Obecnie mamy pięciu aktywnych, działających klientów, wystawiamy im co miesiąc faktury, które nam dają co miesiąc sto dziesięć tysięcy dolarów, e, tak zwanych cyklicznych, powracających, po angielsku recurring przychodów, co powoduje, co nam pozwoliło powiedzieć, że już zano-, zannualizowany wynik my w tej chwili ze Stanów Zjednoczonych od zera w tym roku doszliśmy do jeden przecinek trzy miliona dolarów, blisko pięciu milionów po-, polskich złotych.
I nowa technologia, dzięki temu, że mamy właśnie certyfikowaną technologię, mamy pozycję, rozpoznawalność naszej technologii na rynku, umożliwiła pozyskanie klientów. Powiedziałem o pięciu nowych klientach w Stanach Zjednoczonych w tym roku uruchomionych. W sumie mamy w tym roku uruchomionych czternastu nowych klientów we wszystkich segmentach naszej, naszej działalności. Teraz będąc przy biznesie E K G, tak, bo ja oczywiście teraz w mojej wypowiedzi zakładam, że Państwo wiecie, czym się firma zajmuje, no więc firma analizuje, może powiem to teraz na koniec, nasza firma analizuje sygnał E K G algorytmami sztucznej inteligencji, tak, i ten obszar naszego biznesu właśnie jest w trakcie przebudowy i efekty tej przebudowy właśnie widzimy w postaci nowych klientów, kolejnych nowych klientów. Podtrzymujemy nasze zapowiedzi, że istotnych będziemy w najbliższych miesiącach podpisywać i uruchamiać. To wszystko pozwala nam powiedzieć, powiedzieć i podtrzymać założenia, które omówiliśmy wcześniej, że my osiągniemy próg rentowności operacyjnej, czyli tak zwany cash break-even w drugim półroczu dwudziestego piątego roku, tak? Czyli za około, za około sześć do, do dziewięciu miesięcy. Równolegle nasza firma rozwija też od czasów wejścia BioFund Capital Management, to jest amerykański fundusz Venture Capital, który jest u nas wiodącym akcjonariuszem, ma blisko pięćdziesiąt procent głosów, wniósł nam też aportem technologię VCAST w spółce Cardlytics. Jest to nowa, rewolucyjna technologia, która na bazie algorytmu sztucznej inteligencji wykonuje modele diagnostyczne naczyń wieńcowych, czyli naczyń wokół serca, które są używane do diagnostyki w kierunku choroby ryzyka lub choroby wieńcowej i zastępują, zastępują inwazyjne badanie wykonywane w Polsce i w Stanach Zjednoczonych koronarografii. To badanie jest relatywnie drogie, kosztuje grubo ponad tysiąc dolarów. Nasze badanie, za nasze badanie są już kody refundacji w Stanach Zjednoczonych na poziomie około tysiąca dolarów. Więc tutaj w takiej dłuższej wypowiedzi tak bym podsumował i, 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 i nasze wyniki w kontekście realizacji naszej strategii, dowożenia efektów tej, tej strategii, no i perspektywy, którą mamy, czyli perspektywa jest następująca. Osiągnięcie przez całą spółkę progu rentowności gotówkowej w drugiej, w drugim półroczu dwudziestego piątego roku. W Stanach Zjednoczonych w oparciu o pięciu pozyskanych klientów w tym roku spółka osiąga sprzedaż na, już na poziomie stu dziesięciu tysięcy dolarów miesięcznie, yy, czyli blisko pół, blisko pół miliona złotych. Do tego jeszcze dochodzą jednorazowe przychody generowane przez klientów w postaci opłat za, opłat za integrację, sprzedaży urządzeń i tak dalej. Natomiast te cykliczne, które inwestorzy lubią najbardziej, cykliczne powraca-, nawraca-, powracające przychody, to jest sto dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie, blisko pół miliona złotych ze Stanów Zjednoczonych. Przychody z naszych pozostałych rynków odpowiadają jeszcze ciągle za blisko osiemdziesiąt procent naszych, naszego portfela przychodów i są to głównie przychody z Europy, Europy, Bliskiego Wschodu i, i Australii i, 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 i krajów Azji Południowo-Wschodniej. I te przychody się za ostatni kwartał, gdzie mamy szczegółowe rozbicie do tych, do naszych, naszego strumienia przychodowego, także tam, tam zachę-, zachęcam wszystkich do szczegółowej, szczegółowej lektury, więc te przychody wynoszą na chwilę obecną na, na, na poziomie rzędu pięciu milionów złotych kwartalnie i na przyszły rok podtrzymujemy y, też założenia, że te przychody zaczną nam rosnąć, ponieważ w tym roku były na stabilnym poziomie. Największe, mam, mamy dwa wyzwania. Myślę, że pierwsze, najważniejsze dla nas i też dla naszych inwestorów to jest właśnie zrealizować teraz, bo teraz jesteśmy w fazie realizacji efektów strategii. Tak jak powiedziałem, myśmy przebudowali technologię, dostosowali, zmienili strategię i teraz jesteśmy w trakcie pozyskiwania, realizacji strategii. No, realizacja strategii polega na tym, że pozyskujemy klientów. Tak jak powiedziałem, pozyskaliśmy pięciu klientów na, naj-, na najbardziej wymagającym rynku na świecie, czyli w Stanach Zjednoczonych. Czyli to jest dowód, mm, dowód, że nasza technologia ma wzięcie, tak? Inni us-, ofo-, mm, usługodawcy usług medycznych na, w Stanach Zjednoczonych wybierają naszą technologię, wymieniają technologię, którą mieli do tej pory, na naszą, tak? Więc, więc to jest i działa. Zajmuje czas, żeby pozyskać tych, tych klientów, natomiast te przychody w Stanach i w związku z tym przychody spółki systematycznie zaczynają rosnąć. No i w, ty, w tym momencie dla nas największym wyzwaniem jest zrealizować tą zapowiedź i cel strategii, to jest to, żeby spółka zaczęła zarabiać pieniądze, mówiąc tak po prostu, czyli zrealizo-, czyli realizacja celu wyjścia na dodatnie przychody operacyjne w drugim, po, w drugim półroczu dwudziestego piątego roku. To jest jeden z, jeden z istotnych celów. Drugi istotny cel to jest komercjalizacja nowej, rewolucyjnej technologii V CAST, czy, czy to jest ta druga technologia oparta o algorytmy sztucznej inteligencji, która, e, zajmuje się obrazowaniem, e, naczyń, naczyń wieńcowych, tak, czy, e, naczyń wieńcowych i w kierunku diagnostyki choroby wieńcowej. Więc tutaj dla nas istotnym celem jest, żeby za-, żeby komercjalizować i osiągnąć pierwsze istotne przychody z V CAST w dwudziestym piątym roku. Tak? To są dwa cele i również, żeby rozpocząć proces certyfikacji F-, F D A, czyli na rynku amerykańskim, tej nowej rewolucyjnej technologii, ponieważ tam jest największy potencjał dla komercjalizacji tej technologii. Czyli takie trzy, trzy, trzy cele. Wyjście na, wyjście na dodatnie przychody operacyjne, czyli rozpoczęcie zarabiania zysków przez całą grupę Medicalgorithmics, czyli dodatnie przychody operacyjne z biznesu E K G, komercjalizacja i pierwsze istotne przychody, istotne przychody z segmentu V CAST, osio-, osio-, osiągane na bazie posiadanego certyfikatu C E, który właśnie dla V CASTA uzyskaliśmy w październiku tego roku. I trzeci cel, rozpoczęcie procesu F D A dla technologii V CAST w Stanach Zjednoczonych.